W T-Mobile uważamy, że każdy powinien mieć darmowy dostęp do najlepszych usług bankowych. Dlatego z myślą o osobach, które cenią mobilność i wygodę, wraz z Alior Bankiem stworzyliśmy T-Mobile Usługi Bankowe. Chcesz założyć konto? Wystarczy 5 minut i nie musisz nawet wychodzić z domu. Wniosek złożysz przez internet, dzwoniąc do naszego biura obsługi abonenta albo na infolinię bankową lub odwiedzając wirtualny oddział. Jeśli wolisz załatwiać sprawy osobiście, czekamy na Ciebie w placówkach T-Mobile Usługi Bankowe oraz we wszystkich sklepach naszej sieci. Konto jest dostępne dla wszystkich na atrakcyjnych warunkach, a na klientów naszej sieci czekają dodatkowe korzyści. Między innymi abonenci T-Mobile już na starcie mogą dostać limit odnawialny w swoim koncie bez formalności. W T-Mobile Usługi Bankowe otrzymujesz plastikową kartę debetową i kartę NFC, dzięki której możesz płacić telefonem, korzystając z aplikacji mywallet. O kartę NFC możesz zawnioskować już podczas otwierania konta przez internet lub w sklepie T-Mobile. Pojawi się ona w Twoim telefonie z aplikacją mywallet w ciągu kilku minut po otwarciu konta. Gdy zakładasz konto w sklepie T-Mobile lub placówce T-Mobile Usługi Bankowe, kartę debetową bez imienia i nazwiska dostajesz już podczas wizyty, od ręki. Możesz też zamówić kartę z Twoim imieniem i nazwiskiem, którą otrzymasz pocztą. Już dziś przyjdź do sklepu T-Mobile albo odwiedź stronę www.tmobilebankowe.pl i ciesz się nowoczesną, internetową bankowością z najlepszym kontem za bezwarunkowe 0 zł.